Witajcie moi drodzy, dzisiaj troszeczkę później o tej godzinie. A kto mnie widzi pierwszy? Sunflower dostaje ode mnie pytanko, Monia też. Czekamy na trzecią osobę, która się pojawi. Zaraz tylko udostępnię post na drugiej mojej stronie. Już momencik. I Aleksandra Woźniak dostaje ode mnie pytanko. Pamiętajmy, że pytanka możemy tylko w tym samym czasie, w tym samym dniu wykorzystać. Dzisiaj troszeczkę chciałam Wam poopowiadać o czym, o co prosicie w ostatnim czasie, co zamawiacie, co jest ważne tutaj. Często prosicie mnie, żebym spojrzała w karty, żebym w ogóle powiedziała Wam, jak będzie wyglądała Wasza sytuacja finansowa bądź biznesowa. Jaki samolot leci tutaj, gdzie jestem. Czekam, aż przeleci. Bardzo często pytacie się ostatnio też o finanse, o horoskop finansowy, ale też prosicie mnie, abym ułożyła Wam właśnie skrypty runiczne na firmę, jeżeli chodzi tutaj właśnie o to. Takie skrypty runiczne, one bardzo dobrze jakby działają dla rozwoju firmy, ale też dla przyciągania właśnie obfitości. Pamiętajmy, że sukces to nie jest tylko ciężka nasza praca, absolutnie tutaj. Praca powinna być dobra i dobrze jakościowa, ale to jest przede wszystkim dobra energia, która nas wspiera.
Wyobraźcie sobie właśnie, że każdy wasz krok w pracy, on jest taki bardzo znaczący i w pewien sposób często nas otacza taka, <laughs> ja to nazywam, świetlista moc, która przyciąga dobre opinie i dobra taka finansowa obfitość. Jeżeli chcesz taki skrypt, mogę Ci go indywidualnie do sytuacji ułożyć.
Dobre opinie i dobra taka finansowa obfitość.
Coś mi się tutaj włączyło.
Jeżeli chcesz taki skrypt, mogę Ci...
O, już mi się tutaj coś włączyło mi się podwójnie, momencik. Coś mi się tutaj powłączało. Sobie, momencik. O. Dlatego zapraszam serdecznie. Często runy są naszymi takim wsparciem energetycznym, szczególnie jeżeli zamawiacie reiki. One często wspierają nas, żeby właśnie przychodziły pomysły, żeby była siła, żeby była taka kreatywność. To jest bardzo ważne, żeby te blokady, które mamy, one też, żeby one się rozwiązały, jak takie supły energetyczne. Runy wspierają nas, a przede wszystkim nasi klienci, oni bardzo często wracają z tego względu, że jakby też bardziej i świadomie dbamy o własną energię. To jest bardzo ważne i polecają często nasze usługi, więc jeżeli to jest taki czas, żeby Twoja firma czy rozkwitła, czy żeby nabrała takiej harmonii przede wszystkim, to napisz do mnie, wtedy ułożę Tobie taki osobisty skrypt, który będzie bardzo tutaj dla Ciebie jakby ważny. Co dalej? Co dalej zamawiacie przede wszystkim? Jeszcze chciałam dodać do tego skryptu, że skrypt często łączy taką energię właśnie rozwoju firmy, takich stabilnych i też rosnących finansów oraz właśnie tej dobrej opinii klientów. W momencie, kiedy zaczynamy pracować z energią, czy pracujemy, to pracujemy też ze sobą, bo my wyrażamy to, co robimy w życiu. Klienci nie przychodzą po prostu przychodzą po usługi, ale przychodzą przede wszystkim po energię. I tą, jaką energię ty emanujesz, taki jest właśnie twój biznes. Oczywiście bardzo ważna jest tutaj uczciwość, to jest bardzo ważne, więc runy i reiki bardzo mocno wzmacnia poprzez intencje i działają w harmonii w taki sposób, żeby były bezpiecznie energetyczne. Co dalej tutaj?
Często mnie też prosicie właśnie o ochronę, przede wszystkim, że mówicie, że na przykład idziecie do miejsca, że chcecie się wyciszyć, że czasami jesteście w takich trudnych miejscach, gdzie ta energia nie jest taka sprzyjająca dla was przede wszystkim. Dlatego też jakby Reiki bardzo fajnie tworzy też taką tarczę ochronną i wzmacnia granice, ale często też odcina wpływy po prostu innych osób, a połączona właśnie ze skryptem runicznym przede wszystkim ona zatrzymuje napływ tych toksycznych osób i energii, wprowadza taki spokój i dystans emocjonalny, oczyszcza po prostu atmosferę i często jakby wprowadza takie poczucie siły, spokoju, optymizmu, jeżeli chodzi o to. Wyobraźmy sobie, że taka przestrzeń nasza w pracy jest taką wyspą właśnie spokoju, czy tam, gdzie wchodzicie do domu, to jest taki spokój i jest taka harmonia i wszystko to, co jest takie toksyczne, czy męczące, czy osoby nawet, które was męczą, są daleko poza własnymi granicami, że szanujecie właśnie tą energię przede wszystkim. Często właśnie skrypt runiczny, szczególnie tutaj też Reiki, ona działa bardzo mocno jak taki niewidzialny właśnie ogród, który jest otoczony murem światła i możemy w nim po prostu oddychać i swobodnie, i czuć się bezpiecznie przede wszystkim. My sobie pracujemy, tworzymy przede wszystkim, a Reiki czy runy dbają o to, czy nawet anioły, o to, żeby nasza energia była taka czysta, nienaruszona, taka świeża przede wszystkim. Dlatego jeśli pragniesz więcej właśnie spokoju w pracy i ochrony przed tym, co wysysa tobie siły często, czy przed takimi ludźmi, zapraszam Was po skrypt. Możesz go dostać w prezencie za wykonanie zadań albo po prostu tutaj zamówić go sobie, jeżeli chodzi o to. Więc zapraszam Was serdecznie. A teraz mam dla Was karty. Mam dla Was karty. Co my tutaj mamy? Co my sobie dzisiaj wybierzemy? Anioły, bo Wy najbardziej lubicie anioły zawsze. Dzisiaj mam w promocji dla Was horoskop finansowy, więc zapraszam serdecznie. Liczba miejsc oczywiście limitowana jest tutaj. Zobaczmy sobie, już biorę anioły i będę Wam dawała przesłania anielskie. Już momencik. Kto chce przesłanie, daję serduszko, jeszcze jestem tutaj chwileczkę. Tutaj. Co my tutaj mamy?
Mamy tutaj, widzę panią Krystynkę Baron. Pani Krystynko, dla pani piękne, piękne przesłanie jest oddychaj spokojem. Tutaj anioły właśnie szepczą, że każdy wdech jest jak łagodna fala, która przynosi ukojenie, a każdy wydech uwalnia ciężar minionych chwil. Ewa Larson, dla ciebie piękna karta, zaufaj drodze. Piękna energia intuicji. Właśnie tutaj nie musisz jakby widzieć całej ścieżki, by postawić kolejny krok. Anioły czuwają nad tym, abyś dokładnie trafiła tam, gdzie twoja dusza ma być. No zobaczcie, jakie piękne przesłanie anielskie. Ewa Robótka, dla ciebie Ewuncia, pielęgnuj ciszę w sercu. Piękna energia, proszę. W ciszy znajdziesz odpowiedzi. Anioły prowadzą cię w miejsca, w których twój wewnętrzny głos może zabrzmieć najgłośniej. Jaka piękna. Monika Siwiela, dla ciebie Moniczka, wszystko ma swój rytm. Tak jak dzień przechodzi w noc, tak i twoje życie płynie w harmonii. Anioły przypominają, że nawet w pozornym bezruchu toczy się głęboka przemiana. Iza Kan, dla ciebie piękna energia. Przede wszystkim twoje światło jest potrzebne. Świat rozkwita, gdy dzielisz się sobą. Anioły proszą, byś pozwoliła swojemu sercu promieniować bez lęku i bez oczekiwań. Jak pięknie. Przepiękne przesłania. A ja Wam życzę wspaniałego, cudownego dnia, moi drodzy. Zapraszam Was do kliknięcia na dzwoneczek na YouTubie albo śledzenia mojej strony, chociaż na Facebooku ta transmisja troszeczkę jest opóźniona. Są to krótkie transmisje, nie pokazuje się, żeby szanuję swoją energię, rzadko się pokazuje. Ostatnio chyba, że do mnie dzwonicie, to rozmawiam na kamerce, ale w ten sposób po prostu w pewien sposób też jakby chronię swoją energię, gdyż męczą mnie transmisje na żywo. I życzę Wam wspaniałego, cudownego dnia i zapraszam Was serdecznie. Mamy dzisiaj horoskop finansowo-biznesowy w prezencie, przepraszam, w promocji tutaj. A jeżeli wpiszecie się pod post, gdzie jest post, znajdziecie post wczorajszy na Facebooku, gdzie wpiszecie słowo miłość, to dostaniecie ode mnie krótkie czytanie na związek. Więc zapraszam serdecznie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę wspaniałego, cudownego dnia.